Jacy my Polacy jesteśmy w łóżku? Bo już prawdopodobnie teraz wiesz.
Mhm. E, To też nie jest takie łatwe do określenia, bo, e, bo to, co, to, co ja sprawdzałam przede wszystkim, to, e, to, to w jakich grupach wiekowych, jak się zachowujemy. Okazuje się, że siedemdziesięcio-, osiemdziesięcio-, dziewięćdziesięciolatkowie uprawiają seks.
Ale to jest jakaś inna forma, którą oni nazywają seksem, czy to jest realnie tak jak i dwudziestolatkowie?
To jest piękniejsze. Seks seniorski jest, wydaje mi się, piękniejszy. Jest już taki emocjonalny i, no i jest taki, kurczę, no można powiedzieć, ludzie już są doświadczeni, oni wiedzą, czego oczekują. I jest inny zdecydowanie niż seks małolatów tak naprawdę, gdzie młodzież robi to byle jak, byle gdzie, byle z kim, aby mieć swój pierwszy raz chociażby za sobą. I byłam zaskoczona tym, że nie ma żadnej edukacji seksualnej w Polsce, że nikt się tymi dzieciakami nie zajmuje. Rodzice myślą, że szkoła wyedukuje seksualnie młodzież. Szkoła nie daje kompletnie rady. Seks jest sprawą indywidualną dla każdego i to tylko w zależności od tego, jak kto chce się otworzyć i czego, co chce eksplorować, co chce zobaczyć. To jest, to są tylko indywidualne kwestie każdej osoby. Natomiast myślę, że jest dużo do zobaczenia, dużo do poznania i, i wiele można sprawdzić i znaleźć tą, tę swoją niszę.